Tolga, już działa?
Działa, działa, cicho, nadaję. Likwidator, zgłoś się! Likwidator, zgłoś się!
Daj mi to! Nie masz pojęcia, jak to robić! Musisz trzymać guzik podczas mówienia.
No spadaj, no przecież trzymam, nie? Wyglądam ci jak ta małpa, Kyle. Wiem, jak to działa, Fatin.
Likwidator, zgłoś się!
No i nic. Ha, musisz trzymać guzik. P, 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 p.
Ach, likwidator, jeśli nas słyszysz, przemodelowaliśmy auto według twojego schematu.
Raczej według schematu doktora Emmeta.
Jeden pies, Tolga. Najważniejsze, że chyba działa. Jesteśmy gotowi do skoku. Będziemy czekać w regionie B sześćset trzynaście. Do zobaczenia!